Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie, będą to Bloonsy. O, nowa mapę dodali, fajnie. Miał być powrót autobusiku, o, ja oczywiście zagram sobie nową mapkę, bo jak jest, to czemu nie? No, umiarkowanym oczywiście, wiadomo. Miał być odcinek z autobusiku, aczkolwiek chcąc nie chcąc, w Bloonsach, jak widzicie, mam zapis.
Just give me a target.
O co mi chodzi? Chodzi mi po prostu o to, że najzwyczajniej w świecie, jak resetowałem sobie swój komputer, to nie, jak widzę, nie wszystkie zapisy ze Steama mi się zrobiły, tak? W sensie, wiecie, nie wszystkie jakby kopie mam zrobione ze Steama.
Yes?
I właśnie problem polega na tym, że właśnie w autobusiku mam właśnie zapis z 2023 roku, który, jak się okazuje, finalnie nie działa, ponieważ jak odpalam grę, no to totalnie gra nie działa, jakby nie chce się wczytywać ani nic, więc to jest tak dla mnie strasznie słabe ze strony gry.
What's up? What next? Oh yeah!
Że tak się stało, jakby nie wiem, jak to naprawić i nie wiem, czy w ogóle da się to naprawić, więc bo będzie lipa i będę musiał po prostu zacząć grać w autobusik od nowa.
What next?
Chcąc nie chcąc, ja wiem, że trochę to może być problematyczne, ale no gra mi się po prostu nie odpala w ogóle. Na tym save'ie, totalnie nie działa. Mogę spróbować później zagrać normalnie, albo zrobić jeszcze coś takiego, że wiecie, odpalić zwykłą grę po prostu, w sensie wiecie, nowego save'a i później spróbować wczytać starego save'a i zobaczyć, czy wtedy zadziała, czy po prostu to jest coś z grą, czy coś, ale nie wiem, czy szczerze powiedziawszy jest jakiś problem z grą, ponieważ
Yes? Come on! Yeah?
wiecie, chodzi mi po prostu o to, że całą grę pobrałem dopiero niedawno, więc wiecie, czy pobrałem, no wiecie, jak tego kompa miałem zresetowanego, no to tej gry nie miałem na dysku, tak, więc wiecie, raczej gra by się nie zepsuła, po prostu, nie pobrana, tak. Gdyby nie było jakiejś aktualizacji, to wtedy by mogła nie działać, tak, ale jeśli aktualizacja i wszystko jest pobrane, a gra nie działa, no to coś jest nie tak z save'em, jak na moje, nie z grą.
Yes?
Więc chyba trzeba będzie zacząć od nowa, ale to już mówię, zobaczymy. Zobaczymy, coś sobie porobię jeszcze z tą grą, zobaczymy. Czy nowy save jest ratunkiem dla tej gry, czy jednak będzie jakiś stary save.
Awesome!
Bo wiecie, ja tam mam jeden autobus na krzyż, nie mam nowej mapy odblokowanej, a miałam nową mapę, więc trochę lipa jak na moje, to trzeba będzie wszystko zacząć od nowa, no ale jeśli nie ma innego wyjścia, no to okej, to tak też zrobię po prostu.
You want some? Come on!
Szkoda, bo szkoda, ale wiecie, jeśli nie mam innej opcji, no to po prostu będę sobie grać od nowa w tego autobusika, no, w tą grę po prostu, tak? No to na kanale nie było dawno, to fakt, ale wiecie, wracam do starych gierek, które były na kanale.
Yes?
Póki co dużo odcinków, znaczy póki co, odcinki są codziennie, ale mówię, póki co nie będzie dużo odcinków ze starych gier, ponieważ kurczę, no Nie mam, znaczy nie mam, po prostu dzisiaj się wziąłem za coś innego niż nagrywanie odcinku, więc wiecie, póki co odcinek z Bloonsów wstawię w ten sam dzień, kiedy go nagrywam, bo nie mam odcinków z innych gier poza League of Legends i TFT, a nie chcę, wiecie, nie chcę spamić League of Legends i TFT, ale muszę przyznać, że naprawdę dziękuję wam za to, że wbiliście 50 subów na kanale.
What next?
Bardzo mnie to cieszy. Lecimy teraz po 100 subów, także zostawcie łapkę w górę i suba, bardzo mnie to motywuje i pomaga mi tworzyć nowe odcinki na kanale. Jak widzicie, póki co robię daily, więc widzicie, staram się też dawać coś wam w zamian, więc no, widzicie, coś za coś, także no.
I am Quincy, son of Quincy.
Wyświetlenia na kanale skoczyły, także wiecie, myślę, że robienie daily tutaj jest bardzo, bardzo dobrym pomysłem. Jak słychać jest w tle klimatyzacja, no to wybaczcie, ale no jest u mnie za gorąco i po prostu bez klimy raczej bym nie wytrzymała nagrywając to. Tym bardziej, że dzisiaj naprawdę jest gorąco to raz, dwa, trochę się zmęczyłam, szczerze powiedziawszy, bo robiłem sobie porządki w dwóch akwariach i musiałam, chcąc nie chcąc, jeszcze wyczyścić, w sumie to trzy akwaria, no bo jeszcze mam takie jedno małe.
Oh yeah!
I to małe akwarium mam tylko, znaczy kupiłam je i ogólnie miało być puste póki co, miałem nic nie robić i miało mi sobie po prostu leżeć gdzieś tam, wiecie, w razie W miałem ich używać i właśnie nadeszło to w razie W.
What's up?
<laughs> Dlatego no. I to pytanie mnie, ale o co ci chodzi, po co ci małe akwarium, skoro masz powiedzmy dwa duże? Fakt faktem, ale wiecie, małe akwarium jest potrzebne do krewetek, ponieważ w moim w ani jednym, ani drugim akwarium nie mogę trzymać krewetek, ponieważ mi inne ryby je zjedzą, więc nie. Dlatego właśnie mam małe akwarium, które będzie na krewetki i jakieś mniejsze rybki.
What next?
To fakt. Ale właśnie chcąc nie chcąc, nawet nie wiedziałem o tym, że po prostu wcześniej miałem w akwarium, wiecie, mieczyki, tak?
Yeah?
I miałem normalnie samice i samce, no nie?
Nice.
Jeden samiec z mojej, po prostu to był mój błąd, fakt. Znaczy nie, sorry, samica to była, przepraszam. Ale no już pamiętam. Jedna samica mi wyskoczyła z akwarium, moje niedopatrzenie, ale wiecie, nie sądziłem, że wyskoczy przez tak małą szczelinę. Udało jej się. Niestety, bo niestety, ale no wiecie, jak to się skończyło. Sadgę. A samce mi po prostu padły. Jednego też ściągnął filtr, też z mojej winy, ale no wiecie, już teraz już nie ma takiej opcji, ponieważ mam inne filtry całkowicie i już nic żadną rybę nie syśnie.
You want some?
Ale po prostu moje samce, które były, zdążyły po prostu zapłodnić jedną samiczkę, dlatego właśnie potrzebuję mniejsze akwarium, żeby ta samiczka czy właśnie spowodnić mogła sobie w spokoju urodzić. Bo zauważyłem właśnie, że jest w ciąży, więc no przydałby się jej zapewnić rzeczywiście jakieś, wiecie, dobre miejsce po prostu.
W ogólnym akwarium, no wiecie, jest to problematyczne, ponieważ jeśli ona te dzieciaczki się urodzą, no to mogą je zjeść inne rybki, prawda, więc wiecie, to jest problematyczne. Ale jeśli ją przełożę do mniejszego akwarium, w którym nie ma żadnych ryb, no to ona sobie poradzi, tak, więc wiecie. Jest jak jest, dlatego właśnie ogarnąłem dzisiaj to małe akwarium, żeby po prostu ona się czuła swobodnie i wiecie, żadnego problemu z tym nie było.
I am Quincy, son of Quincy.
Także no, to tyle ogłoszeń.
What's up?
Pewnie jesteście ciekawi w ogóle, jak moje akwaria wyglądają i chcielibyście pewnie zobaczyć, ale to wiecie, dopiero ja wam je pokażę, nie ma problemu, ale dopiero jak sobie podokupuję brakujących rzeczy do tego akwarium, typu wiecie, jakaś sensowniejsza, w sensie wiecie, do jednego akwarium mi brakuje mi pokrywy.
Incoming! Awesome!
Mam też szkła, fakt, mam takie szkło położone, ale większe ryby nie wyskoczą z tego akwarium. Nie są na tyle zdolne i są za wolne, wiecie, welonki jak na moje. Ciężko, żeby wyskoczyły same z siebie z akwarium. Mieczyki tak, jak widać, ale welonki same z siebie nie wyskoczą, zresztą mówię, mam tak zrobione, że nie wyskoczą, choćby chciały. Po drugie to właśnie, ale tak chcę mieć, wiecie, żeby to lepiej wyglądało i po prostu, żeby mogła sobie lepiej ustawić, żeby to, wiecie, wyglądało cacy.
Yeah?
Po drugie potrzebuję jeszcze podłoża jakiegoś do akwarium, no nie mam to pieniędzy, więc wygląda to słabo. Ja wiem, że ktoś może powiedzieć, że to jest głupie i tak dalej, że nie mam podłoża w akwarium, choćby nawet jakiegokolwiek, ale wiecie, jak na moje welonki aż tak nie potrzebują podłoża w akwarium. Ludzie trzymają welonki, z tego co widziałem, bez podłoża, więc wiecie, nie czepiajcie się mnie, ale ja i tak czy siak dam im to podłoże. I dam im jeszcze jakieś roślinki, żeby nie było, ale póki co też nie mam zbytnio pieniędzy na roślinki, więc wiecie. Jak finansowo się ustabilizuje jakoś, <laughs> no to będzie git. I wam też te akwarium pokażę. Ale póki co nie chcę pokazywać tego akwarium. Bo takie jest, wiecie, jeszcze nie zrobione i tak dalej, takie trochę lipne, więc wiecie.
Oh yeah!
Ja nie chcę, że akwarium po prostu bym sektował pewnie za to, co ja robię z tym akwarium, ale no jest jak jest, prawda?
Come on!
<laughs> Moje akwarium, wiecie, jakby jakby nie patrzeć, no... Welonkom nic się nie dzieje, także spokojnie. <laughs> Żadne, znaczy, tam wiecie, rybki same siebie nieraz padają, tak, to jest normalne. To jakaś, nie wiem, choroba czy coś, także wiecie, to nie jest jakby moja wina, że tak rybka mi padnie, tak? No. Jest jak jest. Ale póki co, przez chyba 3-4 dni mi nie padła żadna, więc jest dobrze. Tego się trzymam, żeby te rybki nie padały. Chyba że zdążyły je zjeść, no to inna kwestia.
Incoming! Come on!
Prawda? <laughs> Wiecie.
What next?
Różnie to bywa. Mogą na przykład rybki paść w nocy, a wiecie. Ja nie sprawdzam tego akwarium co chwilę, więc no.
Yeah?
Taka jakoś mi... Taki nie pytajcie, czemu akurat gadam o rybkach, po prostu taki temat mi się narzucił i po prostu o tym gadam, okej? Mam nadzieję, że te dźwięki nie są za głośno, nie wiem. Mogę wam je trochę ściszyć w sumie. Aha, muzyczkę mi się... A, ja mam takie ustawienia, okej. Nie, to jest za głośno.
Yes?
A widzicie, mi się ustawienia same zrobiły do tej gry, więc okej. Trochę klika nie mogę dać na 20. Nie wiem jak muzyka, bo nie wiem, czy ma copyrighty, czy nie, ale... Bloonsów chyba muzyczki nie miało copyrightów, mam nadzieję.
Come on! What's up?
To nowa mapa. I jak oceniam nową mapę? Nie, muszę przyznać, że jest całkiem ciekawa, nawet jeden kiedy zleciał już praktycznie wszystkie rundy, więc wiecie. <laughs> Fajna ta nowa mapka, no mi się podoba. Wiem, że mogę włączyć trudniejszy poziom trudności, ale nie chcę. Póki co nie widzę takiej potrzeby. W ogóle to można stawiać wolne małpki? Ty, ja banków nie robię, co ja w dupę robię? Ale ze mnie niemądry człowiek. Czemu ja nie robię banków żadnych, ani nic? No. Teraz się inwestycja zwróci, chociaż ja mam dużo kaski.
Yes?
Nie mogę nic kupować? Aha, 18 tysięcy. Wow. Dobra, kupię trochę banku. O, tutaj. Niech się robią tutaj, wiecie.
Awesome!
Bank, dobra, to nie wiem, co jest najlepsze. Później się dowiem. Wiecie, co jest najbardziej.
Come on! Incoming headshot!
Banki, czy bank, czy na przykład coś innego, czy tam farmę, czy jeszcze coś innego robić.
That all you got?
Mogę to w ogóle jeszcze zbufować? Aha, tak, nie mogę tego kurde, lipa trochę. Ale myślę, że mogę ich dwóch zbufować tutaj, nie ma problemu, że tak powiem. Dobra, dajmy tak po prostu. Myślę, że to będzie całkiem, całkiem przydatne.
You can all have. Come on!
Dobra, tutaj widzę, cięższe te poleciały, ale to nic nie znaczy, jak na moje. Mam 4000 trochę, bo teraz trochę 4 oszczędzić pieniędzy. A, i też zapomniałem wam powiedzieć, ale to już wam mówię. Najprawdopodobniej w ten piątek
BFB incoming!
będę robić live na TikToku.
That all you got?
Zobaczymy jeszcze, jak to pójdzie, ale myślę, że raczej tak.
You can all have some.
Ciężko, dzięki, ale gramy dalej. Dopóki nie przegramy tak naprawdę. Ja lubię tak grać, dopóki nie przegram, szczerze powiedziawszy. Jak mogę to jest ciekawe, jakoś ciekawostki czy coś, więc no.
Come on! That all you got?
No, mogę kupić bananową, co to jest? Bananowa farma, no i git. Banany się robią tutaj.
Headshot!
3000 pieniędzy mam tylko. Fajnie. Na to mnie nie stać, na to mnie nie stać jeszcze, okej.
Oh yeah!
Nieźle.
Dobra, dobra, dobra. Okej. A co to robi? To jest chyba dobre. Chyba, nie wiem. O, to chyba dobre. Chyba, nie wiem. A, ja mogę wziąć kredyt.
Come on.
A. Kredyt w banku mogę wziąć, dobra.
Incoming! You can headshot.
Kredyty. Także no zobaczymy, jak to finalnie będzie z tym live'em na TikToku, ale jak coś to możecie też mi dać obserwację na TikToku, będę wdzięczna.
What next?
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, to mega mnie motywuje do dalszego działania. I póki co odcinki są codziennie, także wpadajcie i oglądajcie. Piszcie też komentarze, jeśli chcecie, bardzo chętnie sobie poczytam.
You can come on. Yeah?
Także no, piszcie, komentujcie, piszcie, lajkujcie, subujcie i git.
BFB incoming! Headshot!
No i ja dla was robię póki co codziennie kontencik, także no. O kurde, jak to zaraz przegrane będę, albo jeszcze nie. Więc wiecie, zobaczymy, jak to dalej będzie, w sensie jakie jeszcze gierki będą na kanale.
That all you? I am Quincy.
Na pewno chcę sobie dalej zrobić to My Rebels Border Master do końca, więc wiecie, to na pewno będzie na tym kanale.
Come on! You can all have some. Headshot!
Czy do końca miesiąca tą grę skończę? Raczej nie, ale myślę, że do następnego miesiąca to zrobię, więc wiecie.
You want some?
Zaraz po tych mopkach sobie nagram odcinek właśnie te gierki. No i może popróbuję coś z tym autobusikiem, w sensie czy zadziała mi nadal przejdę, czy totalnie ta gra nie działa, to o co tym chodzi.
Awesome! Incoming! You that all you got? BFB incoming! Come on!
Popróbuję, nie wiem, zobaczymy. Zobaczę później.
You can all have some.
No i myślę, że może wrócę do Doki Doki, szczerze powiedziawszy.
I am Quincy.
To ostatnie to będzie najciekawsze.
Circus.
Jak na moje choćby rozgrywki po prostu. Ile to mam? 10 tysięcy. Dawaj mnie to, panie. Ulepszamy. Moją fabrykę i bank. O, mogę sobie zapożyczyć, ale na razie ja chyba nie chcę.
Come on!
Zapożyczać. No jednak nie. Nie wiem, czemu ja cały czas... Nie wiem, wybaczcie czemu ja... Nie wiem czemu, ale tak mówię.
You can all have some.
Że nie chcę bo po prostu jedyne, jaki widzę sensowny komentarz, to powiedzenie jest jak jest. Proszę się mnie nie czepiać, ale no jest tak mam. Albo mówię cały czas jedno i to samo w kółko w kółko, więc no, wybaczcie, ale zauważyłem to.
Come on!
Nie musicie mi tego pisać w komentarzu. A i ogólnie to teraz nie mam takich komentarzy, kiedyś miałem naprawdę to Komentarze typu, że dużo przeklinam i tak dalej. Jakby wiecie co, mnie na przykład League of Legends nerwi i tak dalej, no to potrafię dużo przeklinać, się wkurzyć na grę, no bo jednak League of Legends jest jak dla mnie grą, w której się wkurzasz mega, więc nie potrafię aż tak nie przeklinać, ale widzicie tutaj na przykład macie filmik z jakichś Bloonsów, no to jeśli nie muszę, to nie przeklinam, prawda, ale lubię sobie od czasu do czasu przekląć, to jest chyba normalne.
Headshot. Nice. Incoming! Headshot. Come on. BFB incoming.
Także no. A tak się nie czepiajcie. Już przeklinam dużo, dużo mniej na filmach, jakbyście nie zauważyli, hech. Już przeklinam na filmach dużo, dużo mniej, więc myślę, że git. W sumie. <laughs> Myślę, że git. Powinniście to docenić jak na moje.
Come on.
Też nie pomyślcie, że jest, nie wiem, że jestem jakąś papiciarą. Nie, osobę, osobę. Ogólnie jak jest tutaj ktoś nowy na kanale, no to tak jak mówię, no możecie
What next?
w sumie obczaić jakieś inne filmiki. Jeśli wam się na przykład spodobał ten odcinek, no to myślę, że inne odcinki z małpeczek też wam się spodobają.
That all you got? Come on.
Będzie z Bloonsów, wiecie, ja też mówię małpki, Bloonsy, to to samo, wiecie. Jak ja mówię to to samo, małpki, Bloonsy, zwał jak zwał. No, więc sobie możecie obczaić po prostu inne odcinki z tej gierki, bo mam na kanale, albo po prostu jakieś inne gierki na kanale, typu League of Legends, TFT.
Oh yeah. Incoming!
Może jakieś odcinki z gotowania was interesują, ewentualnie FSP, może to tutaj jacyś fani FSP, no to tej gry też mam odcinki, także możecie sobie zobaczyć, polecam.
BFB incoming! Come on! Headshot! You can all have some.
Może lubicie na przykład symulator youtubera, no to możecie zobaczyć Life u mnie. Macie duży wybór gier u mnie, naprawdę. Myślę, że któraś gierka do was prędzej czy później trafi i będziecie chcieli ją oglądać, więc no.
That all you got?
Myślę, że dla każdego się tutaj coś znajdzie po prostu, więc no. Myślę, że będziecie zadowoleni po prostu, oglądając moje odcinki. Myślę, że tutaj nie będzie raczej jakichś problemów czy coś. Fajnie samolot wygląda.
Headshot.
I wygląda to tego rozgarnął, dobra. Dla każdego tutaj coś raczej gierka na kanale jest, szczerze powiedziawszy.
You can come on.
No jakoś to będzie.
What next?
Tak, jak na moje każdy tutaj skorzysta, nie ma raczej, znaczy wiecie, jak wam się coś nie podoba i tak dalej, to po prostu nie oglądajcie, tak, albo nie wiem, no, co napiszcie jakiś komentarz.
ZOMG incoming!
O, już nawet łapki w dół widziałem, że ktoś tam zostawia, że zostawiają pod moimi filmami, ale no to już jest tak jest.
You can all have some.
Tu akurat ten komentarz pasuje, okej? Wiecie, no nie da się każdemu dogodzić, więc zawsze się znajdzie ktoś, kto po prostu tą łapkę w dół zostawi. Także no wiecie.
Headshot. Awesome.
Nie jest taka opcja na YouTube, to sobie kliknijcie po prostu i tyle.
BFB incoming. Headshot.
Mnie to jakoś nie demotywuje do nagrywania, więc wiecie. Łapka w dół to łapka w dół. To jakoś dużo znaczy, jak na moje nie. Dalej robię swoje i chcę po prostu trafić do jak największej liczby osób i myślę, że póki co idzie mi to dobrze, szczerze powiedziawszy.
Headshot.
Wiecie, liczba moich subskrypcji wzrosła. Wyświetleniowo jest podobnie do tego, co było, więc się bardzo cieszę, że jednak ktoś to ogląda. Także bardzo mi miło, że jednak zaczęliście te filmiki wyświetlać, coś tam oglądacie.
Incoming.
Wiadomo, długo nie oglądacie, bo to pokazuje, ale no.
Headshot.
Chociaż to nieraz to minutę, dwie, to okej, to weszliście, zobaczyliście kanał i wyszliście. Trochę słabo, ale no może akurat jak zacznę robić jakiś live, czy coś, to wtedy rzeczywiście niektórzy będą bardziej chętni zostać na dłużej na tym kanale, ale no wiecie, jak to wygląda, no.
Headshot. Oh yeah.
Jak ogólnie chcielibyście jakieś gierki, żebym przetestowała, no to napiszcie mi w komentarzu.
ZOMG incoming.
Będzie mi miło. Nie wszystko będzie na kanale, ale może rzeczywiście akurat napiszecie mi taką fajną gierkę, że mi się spodoba i z tego nowa seria na kanale, więc piszcie, piszcie swoje propozycje.
You can all have some.
Jak najbardziej.
That all you got? BFB incoming. Is that all you got?
Więc no.
Yes?
Znowu wziąłem pozycję, dobra.
Come on, you can all have some.
Co ja mam kupować, szczerze powiedziawszy? No raczej 100 tysięcy nie uzbieram. Chociaż może? No nie wiem. To tak by mi się udało.
Headshot.
Nie chcę tego nagrywać. Dobra, no jak będzie samolocik, okej, dobra. Bombardowanie. Bomba poleciała.
Incoming.
<laughs> Bomba poleciała. Oj, oj, oj. Dużo was tutaj strasznie, dobra.
Come on.
Dużo was tutaj strasznie, dużo. Bum, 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 bum. O, bomba!
Yes. Incoming.
Bombardowanie. Oh yeah.
BFB incoming. That all you got?
Oj, 39 runda. Oj, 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 nieciekawie. Bomba! No i dobrze, bomba uratowała rana.
DDT incoming.
Dobra, pożyczka wziąłem.
You can all have some.
O, ale zapierniczają, przegram to chyba. No.
Oh, come on!
Koniec, dobra. Więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Na razie, cześć.